Asia, dzisiejsze spotkanie dla Was szczególne. Wygrywałyście 2-0 w setach i nie udało Wam się wywieźć tutaj trzech punktów. Co się stało w tym trzecim, czwartym i piątym secie?
Jak widać, 10-minutowa przerwa nie służy nam w tym momencie, nie posłużyła. Gdzieś uciekła koncentracja i nie mogę powiedzieć, że waleczność, ale no czegoś zabrakło. Poza tym Bielsko ustawiło od trzeciego seta bardzo dobry blok, gdzie ja nie mogłam się przebić, a przez dwa pierwsze sety nie mogły sobie poradzić też ze mną, więc Ola Trojan zasłużenie dostała tą statuetkę, ponieważ bardzo dobrze, tak samo Moskwa, super.
Po tych dwóch pierwszych setach liczyłyście chyba jednak na komplet punktów.
Myślę, że każdy by liczył, byśmy brały w ciemno, bo wiadomo, no 2-0 na wyjeździe w Bielsku każdy by brał, tym bardziej, że jak to było napisane, pojedynek outsiderów, więc każdemu przydadzą się punkty.
Każdemu się punkty przydadzą. Powiedz jeszcze o tym, wracasz tak naprawdę do bielskiej hali. Tutaj spędziłaś bardzo fajne lata w swojej karierze siatkarskiej. Kibice pamiętali o tobie i też dali temu wyraz. To chyba to miłe uczucie.
Bardzo miłe, ja bardzo się cieszę, jak wracam zawsze do Bielska, serce rośnie. Buzia sama się uśmiecha, bo 3 lata spędzone tutaj to były naprawdę najlepsze chyba lata w moim życiu. Odnośnie klubu i też drużyny, jaka tutaj była. A kibice nie tylko dzisiaj, ale też mam kontakt z kibicami na co dzień, więc serce rośnie, naprawdę.
Ola, powiedz, wydaje się, że tak jak ty grałyście trzy ostatnie sety, wszyscy życzyli sobie, żeby tak było od początku tego meczu. Co się stało w tych dwóch pierwszych setach, że jednak te sety wygrał zespół KSZO?
Nie mam pojęcia, chyba za bardzo wyszłyśmy zestresowane i każda chciała pokazać się jak najlepiej. Jednak chyba ten stres nam nie pomógł. W szatni powiedzieliśmy sobie kilka ostrych słów w tej przerwie i to dało skutek. Mamy zwycięstwo, z czego się bardzo cieszymy.
Wygrana 3-2 to jest dobry prognostyk przed kolejnymi spotkaniami. Te święta będą chyba weselsze niż te dwa pierwsze sety pokazywały, prawda?
To prawda, chciałyśmy wygrać przed tymi świętami, żeby lepiej nam się w gronie rodzinnym świętowało i mieć czystą głowę, że będzie coraz lepiej po świętach.